Siemanko, ziomeczki, z tej strony Szybciej. Widzicie, jesteśmy w tym razem Squad Busters i widzę fajny start, bo mamy epicką skrzynę. Jakby ktoś nie wiedział, to to jest nowa gra Supercella, no i nowa postać. Okej, spoko. O, dobra, Sigma. Oczywiście widzowie, pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję, bo jest to dla mnie bardzo ważne. No i widzowie, zaraz sobie oczywiście zagramy. Eee, tutaj sześć tysięcy monet mamy. Okej. Dobra, i co my tu właściwie teraz mamy zrobić? Zaraz chyba sobie zagramy. A nie, jeszcze coś jest w sklepie za darmo. Ty, bo tutaj sklep jest w ogóle. Okej, fajnie, fajnie. Okej, otwieramy. I uwaga, co będzie? No niestety nie nowa postać, ale jest ty, dobra, rzadka, o, o, o duża rzadka, dobra. I okej, ulepszenie do na Sigmy. I kolejna, no i niestety zwykła. Okej, do El Primo ulepszenie. Tutaj mamy oferty, jeszcze to za darmo. I dobra, i tak szczerze spoko. To jest, ej dobra, kupmy sobie w sumie to. Więc widzowie fajnie. E, no i do Grega sobie jeszcze kupmy ulepszenie, bo on się zawsze przydaje. Więc naprawdę. Dobra. E, oddział mega. Co to jest, widzowie? Okej, okej. Dobra, to w sumie tyle. Księga jeszcze sobie tutaj odbierzmy. Oczywiście. Dobra, widzowie. I, i dobra, e, gramy. Myślę, że gramy na spokojnie. E, I dobra, widzowie. O nie. Ja nie wierzę. Mamy najgorsze. Mamy absolutnie chyba najgorsze. Zacznijmy, zacznijmy sobie od barbarzyńców, tak szczerze. Eee, dobra. Najpierw idziemy po to. Zniszczyć sobie go. Okej, tutaj idziemy. Tutaj, czekajcie widzowie. Dobra, te szkielety sobie może na początku zabijmy. Eee, ponieważ ten... I dobra, tutaj... No jakim cudem oni już te klejnoty zbierają? Dobra, to weźmy. Eee, tutaj... Dobra, Colt to jest bardzo dobry wybór, tak szczerze. Okej. Dobra, no ale oni uciekają bez sensu, to jest tak szczerze trochę. Dobra, chodź, chodź, chodź tu, Bambiku. Okej, kupujemy El Primo. Jesteśmy pierwsi. Nie możemy tego widzowie zepsuć teraz. Jak nic nie zepsujemy. Ej, dobra, pokonujemy tą drużynę. Fajnie by było tą drużynę pokonać. Chodźcie tu. No nie, no oni uciekają, bambiki. Dobra, szybko. Colta. Dobra, jesteśmy pierwsi znowu. Grega by się przydał kupić. Dobra, pokonujemy ich. No nie, no El Pri- nie El Primo, tylko... Mm, Hog Rider jest tutaj szybki bardzo. Ej, dobra, tutaj w sumie ich pokonujmy. Ty, no nie wierzę, oni nas pokonują. Dobra, tutaj. Oczywiście. Idziemy tutaj. Okej, jesteśmy znowu pierwsi. Ich pokonujemy szybko, widzowie.
Pokonali, dobra, łatwe to było. To było bardzo łatwe. Pokonanie ich. I teraz myślę, że na spokojnie sobie go nawet możemy pokonać, tak szczerze. E, oczywiście tutaj. I dobra, widzowie. Pokonujemy. Szybko, jak najszybciej. Dobra, łatwo, łatwo, łatwo. Dobra, myślę, że tą rundę sobie już możemy wygrać. I sobie. E, dobra, szybko Grega kupujemy. El Primo by się przydało kupić i się uleczyć jakoś, ale dobra. Kupujemy to, jak będziemy w takim tempie to robić, to naprawdę mamy taką szansę to wygrać, e, że jak coś zepsuję, to naprawdę e, nie uwierzę w siebie. E, Dynamike'a kupujemy. Kupujemy teraz na Baby Dragona idziemy. Bomba szybko. Tutaj. Rozwalony został. E, mamy pięćdziesiąt jeden klejnotów. Dobra, tutaj znowu został rozwalony. Widzowie, dobra. E, kupujemy Grega. E, tutaj. Dobra, ten Dynamike go tak niszczy. Zbieramy to. E, idziemy tutaj. E, dobra, widzowie. Jak tu się dzieje? Naprawdę. Ciekawa ta gra jest bardzo. Dobra, tutaj znowu po raz kolejny. E, tutaj myślę, że pójdziemy. I widzowie, zaraz jest ostatni etap gry. Więc widzowie, naprawdę się opłaca teraz jak najwięcej zebrać, żeby no po prostu w ostatnim etapie już nic nie zdziałamy bez tych tak dużo, bez tak, tak naprawdę pierwszego miejsca albo drugiego. Że naprawdę. Eee, kupmy Colta. Colta opłaca się bardziej kupa, kupić według mnie. I dobra, idziemy tutaj. Dynamike'a kupujemy. Eee, tutaj dosłownie go, jak najszybciej tutaj. Eee, zbieramy go tutaj. Dobra, idziemy tutaj. Eee, I dobra, ostatni etap zaraz jest, więc szybko. Widzowie, gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie to jest? Teraz, dobra, tutaj szybko. Yy. Kurde, widzowie, gdzie to jest? Dobra, tutaj. Zbieramy, zbieramy cały czas. Widzowie, cały czas to musimy zbierać. Patrzcie, chłop mnie już tam prawie dosłownie wyprzedził, ale dobra, mamy yy, dwadzieścia dosłownie yy, punktów przewagi. Widzowie, o te trzydzieści sekund jeszcze przetrwać i naprawdę. Widzowie, jesteśmy na pierwszym miejscu, jeszcze tak, tak mało zostało do wygranej, że naprawdę, że jak to zepsuję, to, to, no, to nie wiem. Okej, to zbieramy, zbieramy to, zbieramy to, zbieramy to. Szybko, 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 szybko. Okej, tutaj, tutaj, tutaj. Okej, mamy małą... Okej, okej, okej. Zebrałem wszystkie. Uciekamy. Widzowie, teraz nie możemy nic zepsuć. Jak coś zepsujemy, to naprawdę, no przysięgam się tak na siebie ze złości. Dobra, kupujemy, kupujemy tą, tą największą jakby wiedźmę. I dobra, i uwaga, jest! Widzowie, wygraliśmy. Wygraliśmy, yy, więc widzowie, Sigma totalna. Jak widzicie, jesteśmy pierwsi. Mieliśmy dość sporą przewagę, tak szczerze. Ale no nie będę ukrywać, fajnie się w to gra, tak totalnie szczerze. Otwieram sobie skrzynkę yy, i uwaga. Okej, duża. No i bardzo duża, to fajnie. I uwaga, widzowie, proszę postać. Proszę postać. Okej, ulepszenie do El Primo. Spoko, tak szczerze. Yy, I co my tu mamy? Yy, okej. A co to jest, widzowie? Aha, dobra, zwykła skrzynka. Okej, duża, bardzo duża. Yy, otwieramy i widzowie... Okej, ej, tak szczerze, do Colta to jest Sigma totalna. Yy, co my tu mamy jeszcze?
Mm, dobra. Z tego co widzę, tutaj mam dość ciekawe rzeczy. Jak to wyłączyć? Aha. Yy, oddział. Tu, czy to się da jakieś... Aha, tutaj są jakieś rozwinięcia w ogóle. To ja nie wiedziałem. Grega sobie z pewnością rozwiniemy. I ja bym sobie go jeszcze rozwinął. No i dobra, wszystkich chyba generalnie rozwijamy. Których się oczywiście da. No i co, o co z tym chodzi? Dobra. Czyli po prostu to jest coś takiego, że jest jakaś tam szansa. Dobra, odbieramy sobie nagrody. Tą Sigmę totalną. Okej, no dobra. Fajnie, fajnie. E, bilety. Kurczaka. Co to jest w ogóle za postać? E, no. Dobra. Tutaj jest... Co to jest w ogóle? Aha, jest jakaś nowość. Okej, Sigma, Sigma. E, dobra. Mm, wyzwania dla świeżaka. Jak widać tutaj, o. Pięknie. E, Okej, widzowie, myślę, że sobie zagramy po raz kolejny, bo naprawdę tamta runda była tak sigmowata po prostu. Naprawdę. To była jedna z lepszych rund, które zagrałem w ogóle w tej grze, bo ona była tak dynamiczna, że naprawdę. Okej, widzowie. Trzy minuty, no klasycznie. Eee, bierzemy może sobie na samym początku El Primo obrońcę. Dwóch El Primo obrońcę zresztą. Tutaj idziemy, zbieramy to. Okej, oni już tam mają po jeden klejnot. Eee, więc szybko, widzowie. Zbieramy sobie. Okej. I ostatnie, dobra. Teraz e, idziemy, kupujemy sobie e, barbarzyńców i widzowie idziemy po klejnoty. Idziemy, widzowie, po prostu po klejnoty. E, Okej, tutaj. Tylko gdzie są tutaj klejnoty teraz? Tutaj jest klejnot. Dzięki, dzięki bardzo. E, Okej, tutaj zbieramy. Zbieramy, widzowie, zbieramy. Dobra, idziemy sobie na, na tego toileta. Szybko, widzowie. Okej, tutaj sobie to zbieramy. Eee, dobra, porobimy typa. Na spokojnie, myślę, że go porobimy. Ej, ty nam uciekł. Ty, bo te bambiki nam uciekają. My nie możemy go cały czas ten. My nie możemy ich cały czas ten. Okej, jednego tam porobiliśmy. Ty, no dobra, nie, dobra, nie opłaca się go gonić, bo on cały czas nam będzie uciekać, a my nie możemy cały czas też ten. Dobra, kupujemy sobie go, goblina. Eee... Idziemy... Dobra, na niego go pokonajmy w sumie. Ty, El Primo tam chyba ulta użył. Mamy bardzo mało tych rzeczy. Zbijmy sobie go, żeby mieć e, klejnoty kolejne. E, tutaj sobie... No potrzebujemy chociażby te trzecie miejsce. Dobra, e, ich zbijamy sobie. Dobra, tutaj pięknie. E, widzowie, no mam nadzieję, że się uda ich pokonać. Okej, tutaj. I widzowie, uwaga. Ostatni. No ale czemu oni tak uciekają? Yy, Kolta. Bierzemy Kolta.
Eee, tutaj szybko. Go trzeba pokonać. No nie uciekajcie! Bambiki jedne. Dobra, idziemy tutaj. Tutaj trzeba go pokonać. No dobra, już chyba tego nie nadrobimy, tak szczerze. Bo się cały, cały, cały czas oganialiśmy za ten, za jakimś e, typem. Chyba żeby się magicznie jakoś stało, że ten. E, że no dosłownie. Ty, co jest, co jest, co jest? Ej, dobra, bo myślałem, że tak se luzem leży to. Dobra, pokonajmy go może. To jest nasza jedyna szansa póki co. Na dosłownie jakiekolwiek wygranie tej gry. Jesteśmy na czwartym miejscu cały czas. Dobra, zbieramy. Trzecie miejsce, dobra. Tutaj. Go sobie tutaj bierzemy. Dobra, już wiem chyba, kto wygra, tak totalnie szczerze. E, dobra, ja bym brał Colta, bo póki co no, no my drzew niestety nie ścinamy. Chociażby się w sumie przydały, tak szczerze. No dobra, ostatni etap, ostatni etap. Biegniemy na ostatni etap, ale najpierw otwórzmy sobie skrzynkę. E, bierzemy go. E, I dobra, widzowie, lecimy, lecimy, widzowie. Tylko nie możemy zginąć. O nie, dobra, uciekamy, uciekamy. Już wolę być tak szczerze na tym trzecim miejscu. Tak totalnie szczerze. Dobra. Już wolę być na tym trzecim miejscu niż ten. Niż na zerowym. Widzicie, bo ten typek już zginął tam. Dobra, mam trzydzieści dwa. Nieźle mi idzie, tak szczerze, w to. E, chociaż no teraz jestem na trzecim miejscu. Więc no. Tak sobie to wygląda. Dobra, widzowie. Ej, dobra, jesteśmy na drugim miejscu. Autentycznie jesteśmy na drugim miejscu, co jest? Już nie będziemy mieć pierwszego, no nie ma szans, ale... Dobra, jesteśmy niestety na trzecim. I dobra, no jesteśmy na trzecim miejscu. Przeżyliśmy. Eee, no i dobra, no, no dobra. Powiedzmy, że jest okej. Powiedzmy, że jest okej. No trzecie miejsce to tak se, no ale może być, może być. Może być trzecie miejsce i no i niestety nic. Eee, no, no trzecie miejsce okej jest, okej. Okay. Więc Sigma. Co my tu mamy? Aha, dobra, kurczaka sobie możemy tutaj... O co chodzi z kurczakiem? Bo jakby tutaj mamy zazwyczaj ten... Eee, czekajcie. Ja nie wiem, o co chodzi z tym kurczakiem. W sensie, nie rozumiem, o co chodzi w ogóle. Eee, ej, dobra, tak totalnie szczerze, ja nie chcę zrobić tutaj półgodzinnego odcinka, ale się tak wciągnąłem w to, że jest naprawdę ciekawa ta gra jest. Eee, Okej. Widzowie, myślę, że sobie zagram ostatnią rundę. Eee, I aha, dobra, jeszcze sobie możemy go rozwinąć, spoko. Musimy więcej Gregiem grać, tak szczerze. Wydaje mi się, że może, musi, musimy nim więcej grać. No i Sigma. Dobra.
E, oczywiście przypominam tylko o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji. E, dobra, wybraliśmy sobie ich. I na, dosłownie na samym początku już mamy dość dobrą postać. No dość dobrą, ona jest jedna z lepszych postaci w ogóle. E, no może nie w grze, ale na ten moment. Dobra, tych trzeba tutaj pokonać. E, tych bam, tego Bambika. No kurde, chodź tu. Nie denerwuje mnie to, że oni tak uciekają cały czas. Dobra, jesteśmy pierwsi póki co. Nic nie zepsujemy i dalej będziemy pierwsi. Więc fajnie. Dobra, idziemy szybko do skrzynki. Szybko do skrzynki. Eee, dobra, barbarzyńcę bierzemy po raz kolejny. Tutaj go pokonujemy. Dobra, tutaj eee, go pokonujemy. Eee, dobra, tutaj załatwiliśmy chyba. Eee, dobra, tutaj szybko. Eee, ja bym wziął e, El Primo. Ej, dobra, nie El Primo, tylko Colta. Eee, widzowie, dobra, myślę, że tutaj idziemy bardziej pod taktykę, żeby atakować cały czas. Eee, bo się nie opłaca, we... w sensie teraz sobie możemy wziąć El Primo, albo nie, no nie ma niestety El Primo. Możemy, moglibyśmy sobie teraz w sumie wziąć El Primo, po to, żeby no mieć jednak tę, jakąś tam obronę. Eee, ale eee, też nie ma co ten, też nie ma co za bardzo przesadzać z tą obroną, bo też ważniejszy jest trochę atak. Dobra, szybko na nich, szybko na nich. Będzie z nimi S, tak szczerze. Dobra, tutaj łatwo, łatwiutko tutaj z nimi. Eee, tutaj. Dobra. Tutaj. Eee, nie bot, dobra, to zobaczymy, czy nie bot. Eee, no chyba jednak bot. Tutaj łatwo. Eee, dobra, bierzemy obrońcę, później sobie Grega weźmiemy. Eee, żeby ten... O, o kurde, co to jest za jakiś barbarzyńca? Dobra, idziemy na niego tutaj szybko. Dobra, raczej tą rundę wygraliśmy. Eee, eee, dobra, bierzemy sobie El Primo, żeby mieć jakąkolwiek obronę. Eee, dobra, w sensie, no, to tak nie działa, że obrona, ale chodzi o to, że no, to jest jednak obrońca, więc fajnie. Eee, tutaj to oczywiście bierzemy. Eee, tutaj szybko go pokonujemy. I zaraz sobie idziemy na tego siedemnastego, eee, co ma siedemnaście tych pucharków. Eee, ty, bo my jesteśmy drudzy. Dobra, szybko, jesteśmy pierwsi już. Dobra, szybko. Walczymy, walczymy, dobra. Ty, no nie wierzę. Jesteśmy na drugim miejscu, a już tak dobrze nam szło. Bo on, bo on... Chodź tu. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Dobra. Okej, jesteśmy na drugim po raz kolejny. Eee... Dobra, jesteśmy na trzecim, ale dobra, ich tutaj nie ma w zasięgu, bo ja mam chyba najmocniejszy skład, mi się tak wydaje. Tak szczerze, więc jest szansa, żeby to ugrać jakoś e, fajnie nawet. Jest szansa na te pierwsze, jest szansa na te pierwsze, więc naprawdę spoko. E, tylko no, dobra, trzeba tutaj jak najszybciej ich pokonać. E, o kurde, co tutaj się dzieje?
Dobra, widzowie, muszę się tutaj trochę skupić. O nie, dobra. Ej, dobra, widzowie, uciekamy autentycznie. Czekajcie, spróbuję to zebrać, żeby mieć te trzecie miejsce chociaż. Ale ciężko będzie. Ciężko będzie z trzecim miejscem. W sensie nie, dobra, z trzecim miejscem jest nawet okej. Może nawet drugi. O nie. Okej, tutaj. Szybko, widzowie. Szybko, zbieramy. Okej, tutaj. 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 Dobra, szybko to bierzemy. Yy, dajemy tam bombę. Okej. Szybko, szybko. O nie, piąte miejsce. Nie. Nie, widzowie, dobra, to się nie uda. No niestety piąte miejsce tylko. Dobra, widzowie, no to była ostatnia runda, którą sobie dzisiaj zagramy na odcinku oczywiście, bo tak ogólnie to sobie zagramy, to sobie pewnie dłużej trochę w to pogram, żeby trochę poćwiczyć. No widzowie, dobra, otwórzmy sobie to. Dobra, mm. Okej, rzadka przynajmniej. Okej, nowa postać jest, jaka? Co to jest? Widzowie, medyk, ej, dobra, Sigma. E, dobra, widzowie, no myślę, że tutaj mogę skończyć ten odcinek. Tak szczerze, gra jest Sigma, totalna Sigma. Widzowie, pamiętajcie o tym, że łapkę w górę i subskrypcję, bo to jest bardzo ważne. E, no i widzowie, e, trzymajcie się i cześć.